Dzień dobry moi drodzy, w związku z tym, że była aktualizacja i doszedł tutaj nowy pociąg serii EZT EN-57. Dużo ludzi się mnie pyta na streamie, jak uruchomić taką lokomotywę, taki pociąg. Tutaj mamy dwa człony i już Wam pokazuję, bo tutaj nie ma tak lekko, jak można było sobie wyobrazić. Otwieramy przede wszystkim drzwi. Wchodzimy tutaj do pociągu przez drzwi. Można byłoby sobie nacisnąć jedyneczkę. Bylibyśmy w kabinie, ale nie możemy iść do kabiny, bo musimy najpierw wejść do szafy niskiego napięcia, włączyć sobie baterię, a następnie musimy odblokować przekaźnik różnicowy. No i biegniemy, słuchajcie, do kabiny. W tej kabinie już jest troszeczkę więcej komplikacji. Naciskamy E. Maszynista siada sobie, no i już Wam pokazuję, co mamy tutaj zrobić. Przede wszystkim musimy aktywować kabinę. Włączyło się nam tutaj SHP. Kasujemy lewym przyciskiem myszy lub spacją. Do tego, jak już mamy tu włączone, musimy podnieść pantograf, żebyśmy mieli oczywiście prąd. Pantograf dotknie sieci i będziemy mieli prąd. Tutaj ten wskaźnik zaraz pokażę, czy jest już prąd. Tu nam się pokazało. Teraz wyłącznik szybki. Musimy tutaj załączyć, słuchajcie. No i teraz mamy przetwornicę, sprężarkę. Musimy tutaj włączyć. No i oczywiście musimy włączyć reflektor prawy, reflektor lewy, no i reflektor górny. Tak jak przystało oczywiście na czoło pociągu. Musimy włączyć radiotelefon. Zgłosimy się dyżurnemu.
Zawiercie do 40665 próba łączności.
Ale to tak nie jest jeszcze do końca, żebyśmy jechali. Trzeba po prostu wyjść i musimy czym prędzej udać się do drugiego członu. No niestety tak w rzeczywistości też tak jest.
Zawiercie 40665 jest gotowy do drogi.
Maszynista musi się nabiegać jak szalony. Biegniemy do drugiego członu. Mamy już w prawym górnym rogu białe światło, czyli to światło manewrowe. Możemy za chwilę odjeżdżać. Otwieramy drzwi. No i tutaj również musimy podbiegnąć do, zobaczcie, do szafy niskiego napięcia, z tym, że tutaj robimy coś innego. Tutaj musimy włączyć tylko baterię, no i wracamy z powrotem do kabinki. Przechodzimy do kabiny. No i teraz pierwsze, co musimy zrobić, to my musimy wyluzować tutaj. Zobaczcie, jest luzowanie. Przechodzimy do kabiny na końcu pociągu. Biegniemy szybko, czym prędzej, aby zdążyć na czas wjechać w perony. Wchodzimy do tej oto kabiny. Następnie, słuchajcie, no wiadomo, jeżeli to jest tył pociągu, no to potrzebne jest światło czerwone. Światło czerwone. Mamy oczywiście, słuchajcie, czerwony lewy, czerwony prawy. No i tu również musimy wziąć, zrobić odcięcie. Jest zrobione. Wstajemy literką E. No i to by było na tyle z tej strony i biegniemy, słuchajcie, do drzwi, które trzeba zaraz za sobą zamknąć, bo inaczej będzie problem. Jesteśmy już tutaj, wychodzimy z tego składu. Szybciutko zamykamy. No i biegniemy do kabiny. Wchodzimy przez drzwi. No, trzeba je zamknąć za sobą. No i wchodzimy do kabiny. No i teraz, słuchajcie, pozostaje już tylko odjazd. Ja to zrobię tak, żebyście widzieli, co ja tutaj robię. Oczywiście musimy zwolnić ręczny hamulec. Przewód hamulcowy już jest ok. No i teraz, słuchajcie, czas na odjazd. I byśmy sobie pojechali, tak. Ale jeszcze musimy, pamiętajcie, wyluzować. No i jedziemy. Można oczywiście sobie okno otworzyć. SHP wyłączamy.
Dojeżdżamy oczywiście do stacji. Musimy kawałek dalej podjechać, bo mamy dwa człony, więc ten pociąg jest długi. No i oczywiście nastawnik na zero, no i hamujemy. Jak żeśmy się zahamowali, oczywiście otwieramy drzwi, aby ludzie weszli. Tak, słuchajcie, to się prezentuje. Mamy czas 3 minuty 25 sekund do odjazdu. Jeżeli będziemy chcieli po prostu ruszyć, wiadomo, kto już jeździł tym zestawem, słuchajcie, no to pierwsze co trzeba, klik, no i zamykamy drzwi, no i słuchajcie, szerokości. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi tutaj o uruchomienie tego zestawu EN-57. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.